Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Agnieszka Wojtala, Clarity Studio z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj spotykamy się, myślę, że w krótkim nagraniu, ale dotyczącym bardzo ważnego tematu, czyli jak rozpocząć swoją zmianę taką dotyczącą po prostu swojego rozwoju, która wpłynie na całe Twoje życie. Więc szybciutko biegniemy do tematu. To pytanie, jak rozpocząć swoją zmianę, paradoksalnie bardzo często zadają osoby, które już rozpoczęły tę zmianę. Ale jeżeli jesteś osobą, która jeszcze nie jest na tej drodze, no to pokażę Ci w kilku krokach, takim naprawdę mini skrócie tego wszystkiego, jak możesz jakby świadomie pokierować tym wszystkim, czyli swoim życiem, żeby rozpocząć zmianę swojego po prostu życia. No bo co to jest też jaką zmianę? Jaką zmianę? Bo rozumiem, że jeżeli potrzebujesz jakiejś zmiany w swoim życiu, to znaczy, że coś w Twoim życiu jest nie tak. Czyli nie jesteś może w tym miejscu, w którym chcesz być, może z tymi ludźmi, może w tej pracy, może w tym kraju. Po prostu coś jest nie tak, może czegoś Ci brakuje. Więc jakby w pierwszej kolejności ja bym właśnie usiadła, rozpisałabym sobie faktycznie obszary mojego życia, typu dom, zdrowie, relacje, może rodzicielstwo, może relacje właśnie z rodziną, z rodzicami, pracę, kraj, w którym mieszkam, moje pragnienia, moje hobby. Rozpisałabym sobie to po prostu na kartce papieru i zobaczyłabym, napisałabym sobie tam wręcz, co mnie cieszy, czego mi brakuje, a co chciałabym, czy chciałbym, tak? Czyli takie to, co jest, to, czego nie ma i to, co chciałabym, czy chciałbym. A może jest coś, co jest tylko jakby w Twoim odczuciu do poprawki. Czyli na przykład, nie wiem, chciałbym więcej zarabiać, praca mnie cieszy, ale chciałbym więcej zarabiać. No to tu będziemy sobie zadawać pytanie. Czyli to jest taka praca, którą po prostu, do której zachęcam Cię zrobienia, więc po prostu trzeba usiąść. Albo chociaż zadać sobie takie pytanie, trochę pokontemplować na ten temat, nad każdą sferą Twojego życia. Co takiego jest, co chciałbyś właśnie zmienić? Jakby co woła o zmianę i jaki temat woła o zmianę. I potem zadałabym sobie właśnie pytania, czy to, co ja chcę zmienić, to, co mi nie pasuje, to jeżeli to się zmieni, to jaki ja cel wtedy osiągnę, jak się będę czuć, jak się będę czuła w danej sytuacji. Jeśli na przykład zmienię pracę i będę miała taką i taką, jeśli mój partner będzie się zachowywał tak czy inaczej, no tutaj z tą zmianą zachowań innych, no to To raczej zajmijmy się sobą, dobra? <laughs> W ten magiczny sposób odmieniają się zachowania naszych partnerów czy partnerek. Więc zobacz, czy ta zmiana, jeśli się dokona, tak jakby wybiegnij trochę w przyszłość i zobacz, czy jeśli ta zmiana się dokona, to czy da Ci to realne poczucie spełnienia i radości? Czy to naprawdę o to Ci chodziło? Jeżeli tak, no to super. Czyli na razie zobacz, gdzie jesteś, zobacz jakby oczami wyobraźni, gdzie chciałbyś, chciałabyś być, jakby to było poczuć, bo to chodzi o to, żeby poczuć te swoje uczucia, emocje w tym, kiedy to się już dopełnia i sprawdź, czy to jest na pewno to, co Ty chcesz. Ok? Czy to jest na pewno to, co Ty chcesz. W tym momencie tego planowania, nawet niektórzy już sobie wtedy snują jakieś inwokacje, jakieś już sobie wtedy mówią takie intencje, że ja na przykład zarabiam tyle i tyle, ja mam takiego i takiego partnera, ja mieszkam, żyję w takim kraju i takim, ja zawodowo zajmuję się tym. Wtedy włącza się bardzo często właśnie drugi element tego, nad czym chciałabym, żebyśmy się zajęli, czy ty, czy ja w analizie swojego życia, to jest co to za głos tam szepcze, co to jest. Najczęściej, kochani, jeżeli czujecie w momencie tego rozpalania waszych nadziei i marzeń, poczujecie taki o halt, taki stop, to znaczy, że to jest wasze skrzywdzone wewnętrzne dziecko, które zacznie przemawiać do was przez negatywne uczucia, trudne, smutek, żal, poczucie winy, niemożność, czarnowictwo, lęk bardzo często. Czyli zawsze wtedy, kiedy właśnie słyszymy w naszym wnętrzu <laughs> takiego wewnętrznego krytyka, który mówi, to ci się nie uda, nie masz szans, to jest bez sensu, przecież i tak nikt na ciebie nie spojrzy, przecież i tak nie dostaniesz tej pracy. Kiedy zapadasz się właśnie w smutek, kiedy dopada cię lęk, kiedy po prostu to wszystko, co najgorsze w twojej wyobraźni wydarzyć się może według ciebie, to właśnie wtedy, kiedy też nie zasługujesz na siebie, masz takie poczucie niezasługiwania na to, że przyjdzie może coś dobrego, to wtedy jakby sabotujesz wszystko to, na co się jarasz, tak? Wszystko to, co chcesz zmienić, to wtedy to sabotujesz, tak? Więc co dalej trzeba zrobić? Po pierwsze, kochani, w tym momencie jeszcze taka ważna dygresja, bo kiedy mówię, że coś w tobie sabotuje ciebie, to ja w tym momencie chciałabym jakby podać Ci kolejny z etapów, który bardzo warto włączyć w tą drogę stawania do zmiany.
Czyli jakby to powiedzieć, <laughs> jest was dwoje? <laughs> Czyli jest właśnie to twoje skrzywdzone dziecko w tobie, czyli to jest ta część twojej pseudoosobowości. O właśnie, to jest część twojej takiej pseudoosobowości, albo właściwie cała twoja pseudoosobowość, która podejmowała za ciebie decyzje i wybory do tego momentu, do którego ty na to pozwalałeś, czy pozwalałaś świadomie. I w momencie, kiedy ty stoisz u progu, że chcesz dokonać zmiany, to znaczy, że część jakaś świadoma ciebie, jakaś zdrowa część twojej osobowości woła o zmianę. Czyli powolutku zaczynasz mieć kontakt z tą dorosłą częścią siebie, zdrową częścią siebie, z tą taką, powiedziałam, nieuszkodzoną. Bo ta nasza część, która za nas do tej pory podejmowała decyzję, to jest ta część, która jest w nas chora, która wymaga uleczenia, zaopiekowania. Ona czasami nas wkurza, bo przecież bojkotuje nasze próby zdobycia czegoś, załatwienia czegoś na przykład, podcina nam skrzydła. I my, kochani, musimy na tym etapie zdać sobie sprawę właśnie, że ta część w nas jest i że to ona dokonywała za nas wyborów. Doprowadziła nas do tego miejsca, w którym my nie chcemy być tak naprawdę. I to jest moment przyjęcia odpowiedzialności, bo to jednak jest jakaś, co prawda, nasza pseudo-osobowość, ale jednak to ona w nas i za nas podejmowała te decyzje. Myśmy nie byli świadomi tego, że można inaczej, ale jednocześnie to my żeśmy podejmowali te decyzje. Więc kolejnym etapem jest właśnie to, żeby pogodzić się, że to nie świat zewnętrzny nam zrobił aukę, tylko to my na podstawie decyzji tego dziecka, tej części w nas chorej, tej części w nas straumatyzowanej, ze swoimi strategiami obronnymi, mechanizmami działania, to ona nas doprowadziła do tego punktu. I teraz cała praca, kolejny etap to jest cała praca, żeby właśnie wtedy, kiedy włącza się ten bardzo dobrze nam znany przez dziesiątki lat na przykład, przez 20, 30, może 40, może 50 lat naszego życia, włącza się ta część, którą, ten głos, który my bardzo dobrze znamy, właśnie pochodzący od tej właśnie takiej skrzywionej wersji osobowości, takim jakbyśmy się widzieli w takim, wiecie, krzywym zwierciadle, to właśnie potem taka krzywa ta nasza rzeczywistość jest i ona nie podoba się naszemu świadomemu, temu prawdziwemu ja, tym, którym my jesteśmy. Więc naszym zadaniem jest teraz łapać się na tym, kiedy to nasze małe ja do nas przemawia, kiedy próbuje zastopować nas, zatrzymać, czy poprzez smutek, czy poprzez jakiś żal, czy poprzez lęk, wściekłość, złość, przez brak wiary w siebie, kiedy ono próbuje nas powstrzymać.
I to jest praca na każdy dzień. Po prostu na każdy dzień. Łapać się na tym, kiedy <clears throat> dzieje się w nas ten autosabotaż i postąpić inaczej. Oczywiście, że czasami my mamy takie przeczucia, emocje, odczucia w ciele, które są takim naszym, o kurczę, uważaj, bo tu jest jakieś niebezpieczeństwo. I to jest taki, ale wiecie, to da się odróżnić, bo na przykład ten lęk, który rodzi w nas się i też to czujemy w ciele, który pochodzi od tego na przykład małego naszego ja, to on po prostu to jest przerażające, to nas wbija w takie poczucie takiego, o Boże, schować się do pudełka i w ogóle mnie nie ma i w ogóle nic nie będę robić, właśnie te czarne scenariusze. Natomiast ten głos pochodzący od tego wyższego ja, od tej naszej wyższej jaźni, mówi się, że intuicja to jest nasza, to jest głos, który przestrzega, ale my jesteśmy w tym spokojni. Po prostu jesteśmy w tym spokojni. Boimy się, ale jesteśmy spokojni. To jest ciekawe. To jest odczucie takiego uważaj, ale nie zlęknij się i schowaj się i nie ma ciebie. Czyli tak to bym ja na dziś dzień mogła Wam wytłumaczyć. Czyli w momencie, czyli jakie są etapy? Po pierwsze, zobacz, gdzie jesteś. Zobacz, gdzie chcesz być. Zobacz, czy to, gdzie chcesz być, jest naprawdę tym, co chcesz. <laughs> Czy to jest tylko twoje takie, czy to jest to, co ty chcesz, czy co ty naprawdę potrzebujesz, żeby się wydarzyło w twoim życiu. Zobacz, <clears throat> spójrz, że są dwie cząstki ciebie. Ta jedna cząstka, która do tej pory rządziła twoim życiem i tworzyła twoją rzeczywistość, jest skrzywdzona i zraniona i należałoby zająć się tą częścią siebie, <clears throat> spojrzeć na nią empatycznie, ale i też wtedy, kiedy trzeba powiedzieć halt, spokój, ej weź, uspokój się, panikujesz, <laughs> to powiedzieć, trochę jak do dziecka takiego, które boi się tego wszystkiego, co się tam w życiu mu dzieje. Trzeba troszeczkę czasami dziećmi posterować, tak, bo one jeszcze nie mają w sobie tego oparcia w sobie, tak? My jako dorośli już powoli to mamy, <laughs> chociaż powinniśmy mieć cały czas, ale dobra, uczymy się tego wszyscy. Czyli zobacz, że są te dwie części ciebie. Panuj świadomie nad tą <clears throat> cząstką ciebie, która właśnie jest taka przerażona, zezłoszczona, wkurzona, która chce zrobić na przekór innym, aby tam ugryźć kogoś w tyłek i będzie go bolało, aby mu tam oddać piąstką, żeby go bolało, nie? To jest takie dziecięce bardzo, nie?
Więc to sprawdźmy, to zróbmy. I trzecia decyzja, świadomie podejmij decyzję o zmianie i od dziś po prostu dokonuj innych wyborów. To nie zawsze będzie tak, że będzie wszystko idealnie i że nagle przestaniesz słyszeć głos albo ten, który zarządzał tobą przez kilkadziesiąt lat twojego życia. To nie jest tak, że z dnia na dzień po prostu będziesz odnosić same sukcesy. Ja Ci tego życzę, żebyś odnosił codziennie sukcesy, małe albo ogromne, albo duże. Natomiast kiedy coś pójdzie nie tak, jak z obrazka, to pamiętaj, że to jest praca, która wymaga czasu. I ja tą pracę tworzę cały czas, cały czas w niej jestem i myślę, że ten, kto powiedział, że już nie potrzebuje dokonywać zmian w sobie, że już wszystko to albo już jest Budda oświecony, albo po prostu ktoś nas okłamuje. No, po prostu. Więc kochani, witamy na planecie Ziemia. <laughs> Jesteśmy tutaj, jesteśmy ludźmi i to jest właśnie ta praca do odkrywania. Nie, trochę zabrzmiałam jak Ewelina Stępnicka, ale właśnie coś w ten deseń, tylko ona to mówi trochę innym językiem. Więc życzę Wam powodzenia. Muszę kończyć, bo dzidziuś już się buntuje, więc lecę do niego, całuję Was i życzę powodzenia.